Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy miasta Działdowa i powiatu działdowskiego, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia pragnę Państwu oraz Państwa najbliższym złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, pogodnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w rodzinnym gronie. Jednocześnie dołączam najserdeczniejsze życzenia na nowy, nadchodzący rok 2022. Niech będzie on rokiem spokoju i radości. Wszystkim Państwu życzę wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że okres ten będzie dla Państwa okresem odpoczynku i radości.